Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Cities Skylines na naszym kanale. Dzisiaj myślę, że... No co, na początku zajmiemy się wszystkimi tymi stacjami metra i innymi duperelami. Tak? Myślę, że może korkiem tu? Co jest? Czemu nie ma prądu? Ty nie łapię. No przez to ciągnięty jest prąd. Trochę śmiesznie, dobra. Pociągniemy prąd może jednak tędy. Czy on wróci? Zajmiemy się najpierw stacjami tutaj wszystkimi autobusowymi. Autobusy tu pociągniemy. No. Śmiesznie, to niby tu pokazuje, że jest przejście, połączenie, ale widać go nie ma. Dobra. Autobusy i przystanki. Dobra, utwórzmy tutaj linię. Tą linię pociągniemy tędy. I teraz zakończymy. Zakończ linię. Mamy fajną linię, która tutaj nam jeździ po tym terenie. Co jeszcze możemy? Możemy zrobić jedną tutaj linię, tą w ogóle tutaj pociągnąć jakkolwiek, bo tutaj patrzcie, że linia jeździ kawałkiem pół na tamtą stronę. Zróbmy tutaj linię autobusową ogólną jeżdżącą po tej strefie. Taką, wiecie, ogólną tutaj też linię można zrobić, bo czemu nie?
Bo i teraz muszę jakoś tą linię zakończyć. Jakoś tak. Dobra, git jest. I zróbmy może linię, która będzie jechała... Kolory tylko ich pozmieniajmy w ogóle. Teraz zrobiłem linię. Tą linię zmieńmy kolor na taki... O. A tą dziesiątkę zmieńmy na taki ciemny zielony, coś takiego. Żeby było widać, że jest od lasów. I zróbmy jeszcze jedną linię. Linię pociągniemy tutaj, przyjeżdżało myślę, że tu. I żeby tą strefę jakoś tak lekko obhaczyła, więc zacząć na przykład tutaj. O. I zrobimy, żeby ta linia przyszła tutaj. Przez takich kilka tych ulic, dzielnic. Co nie? Zrobiliśmy kolejną linię, która będzie tam doprowadzała jakikolwiek klientów, pasażerów. Tak myślę, że tak powinno być. Dajmy sobie, żeby się wyróżniała. <coughs> Boże, przepraszam. To no taka żółta. Będzie git. W sumie już jedną żółtą mam, ale to tam wywalone. I tu mamy zielonkawą. No i git. Problemy ze śmiećmi. Myślę, że to może być przez brak wystarczającej ilości spalarni, więc tutaj dodajmy. Z dwie. Co nie? Powinno być już lepiej. I dajmy tutaj kapkę przemysłu. Znowu, Boże, przemysłu. Dajmy znowu kapkę tutaj do rozbudowy sklepów. Szkoły obudujemy. Tutaj damy dla zwykłych ludzi ten.
I wiecie co, dajmy tutaj z dwa biurowce, może coś się tu zbuduje po środku, kto wie. To też obudujmy sobie ludźmi. O. To będzie cała strefa na ten moment zabudowana. Calutka, ale właśnie wstawmy też tutaj jeszcze jakieś do szczęścia, do zabawy. No i git. I są szczęśliwi. Tutaj właśnie jeszcze wam coś wstawmy. Są wielkie problemy ze zgonami. Ja powinienem tutaj wstawić, myślę, że jeszcze kilka jakichś takich krematorium. O. Tutaj jest problem jedno. Tutaj przy głównej drodze wstawić jakieś jeszcze drugie. Nie wiem, bo tutaj mamy takie duże problemy z tym faktem tutaj jednym. Oczywiście tędy zrobię skrót wjazdu do miasta, ale jakoś to mi średnio przeszkadza. Dobra. To co? Opróżniacie, opróżniacie tutaj. Trzeba się pozbyć główien takich. Ile śmieci możesz nagromadzić przez 2 tygodnie? Ja sobie zdaję sprawę. Kiedyś do mnie śmieciarze raz nie przyjechali, nie zabrali, bo po prostu o tak, o nie wiem, nie wiadomo czemu. A potem tydzień później nie zabrali też. Co nie? Dopiero po 2 tygodniach w końcu przyjechali. W ogóle w innym terminie, bo powinni to przyjeżdżać w czwartki do mnie. A przyjechali w środę. Nawet worki nie były wystawione, weszli, wyciągnęli i zabrali. I to się tyle tego nagromadziło, że stały pełne 2 śmietniki, co nie, zwykłych śmieci. Z 3-4 wory plastiku i wszystkiego innego. Taką stertę worów dosłownie przez te 2,5 tygodnia, zanim przyjechali. I tak szczerze patrząc, to sobie nie zdawałem sprawy, że tyle się może zgromadzić, co nie? Co prawda tutaj wiecie, na tym terenie, gdzie ja mieszkam, to jest taki jakby posesja. I to są dwie rodziny. Tutaj mieszkam ja, moja rodzina, co nie? I wujkowie jeszcze. Ze swoim. Tutaj łącznie mieszka 8 osób. To tyle śmieci się zebrało przez taki krótki czas, że to jest troszeczkę aż niepojęte. Tak patrząc pod tym kątem. Dobra, to ja już sobie tu pomału ogarniam. I patrzcie, tu się wszystko ładnie odkorkowało i teraz patrzmy pod ogólnym względem. Tu się odkorkowało. Tutaj to jest kawałkiem zakorkowane, nie całościowo, tylko kawałeczkiem. Tu się odkorkowuje. Tu nie ma takich korków. Tutaj jest przez tą linię. Tu jest korek. O, tu się robi. Dobra. To będzie trzeba ogarnąć, więc to mam pomysł, jak zrobić. Średnio mam, ale jakiś pomysł jest. Zawsze jest. To myślę, że możemy zrobić ogólny po prostu jeden zjazd. Stąd na to tu, a tu zrobić tylko taki przejazd. Co nie?
Ta, to będzie dobry pomysł. Dobra, to zrobimy to w sposób następujący. Tak to zrobimy. Tutaj damy taką zwykłą drogę. To se page down. Pociągniemy dosłownie 3 metry pod. Page up. Ja chcę, żeby to mi już wyszło. Dobra, jest wjazd z tej strony i teraz z tej po prostu zrobimy zjazd. No i git. Jest wjazd, jest zjazd. I tutaj teraz powinno się kapkę odkorkować. No i dobra. To się odkorkowało. Tutaj widzę, że znowu jest małe zapotrzebowanie na przemysł, a tutaj już prawie cały teren zapchali. Więc dajmy im tu więcej tego. W ogóle jakiś mały przemysł też rolniczy będzie trzeba zrobić. O tym terenie tu zapomniałem. Na tym obrzeżu. Dobra, i sprawdźmy, że to wszystko jest w obrębie strefy tej naszej. Tu też jest git. Dobra, to myślę, że teraz będziemy mogli tutaj to zacząć zabudowywać, więc zróbmy sobie tutaj jakąś taką drogę. Zrobimy to z drzewek tą, o. To tu zniszczymy. Potem to będziemy obudowywać. Tutaj już od razu podmieńmy drogę na taką z tymi panelami. Tyle, ile jest na moim terenie, tyle już podmieniliśmy na to, żeby były z panelami akustycznymi, żeby to było wygłuszone, żeby im nie przeszkadzało, tak? Ten most tu lekko będzie trzeba przerobić. Ja już raz go przerabiałem, raz go przecież ja całą tutaj drogę przebudowałem, bo ta droga szła tak o. A teraz idzie tak o, takim łukiem. Ale dobra, przerobimy to ponownie. Zrobimy najpierw tą wyjazdówkę stąd.
Spokojnie, wy się tak nie cieszcie, bo ja tego nie, ten most tu wróci. Tylko po prostu będzie bardziej ściśnięty w tych tu rejonach. I chyba będzie mały problem, bo to już jest poza moim obszarem, że nie mogę podpiąć drogi? Nie, udało się, dobra. Tak trochę krzywo, ale... Trochę krzywo to też jest prosto. W sumie... No nie, ale... Załóżmy, że tak jest. A potrzebujemy 19 tysięcy, więc poczekamy chwilę, aż nam się pieniądze tutaj zrespią. Mamy już 13, za sekundę będzie 14 kafli. Mamy nawet duży plus teraz na ten moment patrząc. Więc to na serio chwilę potrwa. Kilka sekund i co powinno już być? 16, no. 17 już kafli, proszę, proszę. 17 jeszcze sekunda, zrobimy ten most. Tutaj będzie trzeba w ogóle zrobić takie lekkie... O, git, udało się. Jesteśmy minus lekki, ale... Dobra, przeprowadziliśmy, że jest tutaj kapkę więcej miejsca. Tutaj dotąd pociągnę. Tak myślę, że dotąd pociągniemy, to wszystko tu zamkniemy, tu będzie kolejna strefa. Ludzi mądro głupich, bo tutaj trochę damy im szkół, jakieś podstawówki będą przynajmniej, co nie? Żeby byli przynajmniej lekko wykształceni. I co, to się ogarnęło? Tak jak chciałem? A. Coś mi się zdaje, że tu gdzieś będą jakieś małe korki. Tu jest korek, ale tu jest taki... Nikły. Tu widzę, że będzie trzeba... Nawet skrzyżowanie... A, dobra, tu jak są skrzyżowania i są korki, to oznacza, że to przez nie. Dobra, staj to nieważne. To wyłączmy. Dobra, i powinno pójść lepiej. Słucham od razu. No, zaraz coś powinno odkorkować. Tu jadą samochody i patrzcie, to się prawie całkowicie odkorkowało. Tu się pętla ta korkuje, w ogóle nie wiem czemu, bo oni, patrzcie. To jest trochę śmieszne, bo oni stąd zjeżdżają, robią pętlę i wjeżdżają. I potem znowu zjeżdżają, pętlę, wjeżdżają na ogół. Nie wiem tak trochę po co zrobić sobie taki skrót, ale nie jest źle. Tu nam się widzę, że korkuje jedna linia. Zakładam, że powód jest w miarę prosty, że to po prostu gdzieś jest skrzyżowanie dane. Nie ma. To nie wiem.
Dobra, tutaj dla was stop, żeby ci mieli pierwszeństwo przejazdu. I co jeżdżą? Autobus, ropa, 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 ropa. Dobrze, że stąd ropa wyjeżdża co chwila. Tu nie ma problemów. Odkorkowaliśmy chyba większościowo nasze miasto. Tu jest teraz największy problem na tej linii. To było od samego startu gry praktyce. W ogóle patrzcie, jak my to przerobiliśmy tutaj ten. No, to też będzie trzeba poprzerabiać. Myślę, że tu wstawimy te duże rondo. Jak to będzie już nasz teren, to będzie stało takie duże rondo. O. Duży objazd. Tu jest problem, bo oni tu zjeżdżają, jeżdżą tędy. I czemu tą drogą? Czym się ona aż tak bardzo różni? To jest moje szczere zapytanie. Ja ją chyba pociągnę tak tu. To ja mam pomysł, co zrobię. Kysz mnie z tym, kysz mnie z tym, kysz mnie z tym, kysz mnie z tym. Teraz tak jeszcze. Jeździcie se tu. Nie, bo ja to zrobiłem, żeby tu były śmieci lepiej dostarczane. Jak widać, teraz jest z tym problem. Co nie? No ale trudno. Będą mieli problem ze śmieciami, chociaż nie, tam dalej jest w miarę git. Tu w ogóle kilka budynków jest opuszczonych. Tutaj z jeden. O, oczyszczyli w końcu. Kysz mnie z tym. Chyba w końcu możemy zrobić tak, jak ja bym chciał. Dobra, proszę mnie tą drogę w końcu ładnie pociągnąć. Ładny wyjazd z miasta. Teraz jak to zrobić? To całkowicie wstępnie na razie usunę. I za chwilę nad tym będę myślał. Myślę, że tą drogę pociągniemy se git. Czekajcie, bo ten teren próbuję tu zrozumieć, co tu się właśnie stanęło, że to tak dziwnie wygląda.
No, zrobiły się jakieś biura. W sumie co nam szkodzi dać tutaj jeszcze im kapkę miejsca. Dobra. I teraz tu jest ładny wjazd, wyjazd, tu jest droga. Tutaj teraz odciąłem drogi. Ale te drogi tutaj były szczerze mało ważne. Te drogi tutaj mogą być, jako... Co nie? Ale jest jeden tutaj mały warunek. Właśnie skrzyżowania nie powiem, czy powinny być. A wstępnie na razie dajmy. Tak. A i jeszcze autobusową, bo tu autobusy też mogą być. Bus only. Dwukierunkowa droga ekspresowa dla busów. Page down. Ja bym chciał zwykły, tak po prostu wjazd. Nie chcę, żeby te busy przecinały drogę. Wolę, żeby tak sobie wyjeżdżała. I w ogóle busów zróbmy tu jakiś mały przystanek, taki, żeby one tu jeździły. Tak po prostu. Taką tu linię zróbmy. No i git. I teraz proszę mi powiedzieć, śmieci są wszędzie dostarczone ładnie? Ładnie. To jest, to jest. Tu jest strefa do przeróbki, ale na nią nie patrzę. Dobra, czemu wy strajkujecie? Brak wykształcenia pracowników wystarczającej ilości klientów. Pracownicy, klienci, pracownicy, klienci. Tu się kapka odkorkowuje. Tu widzę, że jeszcze znowu strajkują, że problemy z wywożeniem zmarłych. A na to mamy łatwy tu sposób, po prostu stawimy kolejne krematorium gdzieś. Tu nie ma, to tu będzie kolejne stało. Nie wiem, ja teraz tutaj będę tak tego jeszcze kapkę powstawiam. Nie wiem, to jest wystarczająca ilość według mnie. Chyba tu się na razie... Biura chyba zaczynają pomalutku budować jakieś. No nie, jednak nie, ale zaraz się pewnie coś zbuduje. W ogóle za sekundkę będziemy ogromnym miasteczkiem jeszcze może w tym filmie. Jak kapkę ludzi przyjdzie. Dobra, kontynuując tą tutaj strefę. 11 kafli. Dobra, pomalutku sobie budujmy drogę za to, co mamy. 5900. Teraz jeszcze 5, to pomalutku tutaj kafla postawimy.
Ładnie pociągnięta droga. Ech, i co? I teraz będzie trzeba tutaj ładnie jeszcze to wszystko podzielić. Myślę, że zrobimy tutaj rondo kolejne wodne. I tak po prostu. I z tego będziemy mogli jeszcze zrobić... To akurat fajny pomysł. Zrobić tutaj jeszcze zjazd kolejny na miasto. Rondo na wodzie. I w sumie co mi szkodzi, żeby nawet teraz sobie spróbować postawić małe rondo. Brak funduszy, 23 kafle. Jak takie postawimy... O, ogromne właśnie miasto. Mamy nową elektrownię, pływające kawiarnię. Teraz będzie metropolia, kolejne nasze osiągnięcie. I teraz proszę mi powiedzieć, mamy O, U, U. Tak mi mów, tak mi mów. To w ogóle sobie postawimy. Ile kosztuje elektrownia taka? Ile? 200 kafli, produkuje 600 watów. Wielkość. Tu wstawiam jedną i mamy po kłopocie. Mamy 1600 produkcję. Z wielkim zapasem. Więc to powinno być bardzo dobrze. No i git, jest git. Jest naprawdę git. W ogóle w końcu zrobimy tutaj tą strefę. Ja chcę to wykupić, to o. I tutaj zrobić nad tym jeziorem takim ala teren. W ogóle jak tutaj wygląda z surowcami? To też fajnie. To by fajnie było zrobić kolejny ala mały naftowy, coś. O. Ogólnie plan będzie taki, żeby tam zrobić jakiś taki teren wypoczynkowy, ale dobra. Dostaliśmy pieniądze, ja jestem szczęśliwy, ale zróbmy sobie tutaj małe rondo. Duże powinno stać. A, to już jest droga takiego typu, dobra. Tutaj sobie zrobimy zaraz nie, za sekundę wjazd. Już to nawet mam pomysł jak, więc tutaj będzie jeden wjazd. Teraz wyjazd. Jest wjazd i wyjazd znowu na miasto. Tutaj zrobimy wjazd, myślę, kolejny.
Dobra, to za sekundę teraz przeciągniemy. Dalej jest ciągłość. Tu zrobimy kolejny wjazd i zjazd. Dobra, i tu na razie jest miejsce, żeby coś tu jeszcze rozwinąć. Dobra, i teraz tu sobie pociągniemy drogi. No i git. I pomalutku to się będzie tutaj rozwijało. Mamy już taki zarys strefy fajny. Ej, śmieci będzie trzeba. A, dobra, śmieci to ma akurat i mam pomysł. Śmieci to my sobie tutaj damy. O! I to będzie fajna rzecz. Jak tutaj sobie damy śmieci. Ale dobra. To już jest nasza taka bardziej odległa rzecz. Jeszcze tutaj sobie tylko dajmy wodę na tej strefie. Za tyle, ile mamy w ogóle... Wiecie, na tyle, ile nas stać, to tyle tu wody damy, tak? Póki środki są, to baluj. No i git, i pociągnęliśmy nawet w miarę oszczędnie bardziej niż tu wodę. A właśnie, widzę, że tu lekko marudzą mi z tym. Z przestępczością będzie trzeba to jakoś zadbać, ale dobra, to już zrobimy w kolejnym filmie. Coś tam się dostawi. No mówiłem, niestety będziecie marudzić, będziecie płakać. Przez te wasze problemy z przejazdami będziecie mieli teraz większe problemy. Ludzi się znajdzie. I właśnie, zobaczmy, jak to wygląda z tą drogą. Okej. I to jest jeszcze zbędne to. Tutaj też można kapkę zrobić to bardziej estetycznie.
Dobra. Mamy w miarę dalej ogarnięte nasze miasto, mieszczące się na razie na dwa, prawie na dwa. No mamy tutaj trzy kwadraty. Co prawda możemy kupić jeszcze z 8, ale maksymalny chyba ten to jest taki o kwadrat wielkościowo. Więc byśmy mogli kupić, jak już to nowy kafelek. Ja chciałbym tutaj może coś. Zobaczymy. No i pewnie na początku to zabudujemy całkowicie ten jeszcze. I potem będziemy myśleć. Więc co? Kończymy nasz odcinek, więc na razie to by byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na razie, cześć, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Cities Skylines na naszym kanale. Pa, pa!